Jacku, w połowie maja będzie w Łodzi sesja o małżeństwie. I powiem Ci, pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z jakąś osobą, która mi opowiadała nie o małżeństwie, tylko o sakramencie święceń. I mówiła mi, że księża to są święci ludzie, bo oni mają kontakt z Panem Jezusem, dotykają Jego ciała, rozdają komunię świętą, błogosławią małżeństwa. I dlatego, że są tak blisko tych sakramentów, no to dlatego są święci. I tak pomyślałem, no, że to jest okropna głupota, że to tak zwyczajnie nie jest. Nie? Że ja rozumiem, że ludzie mają takie przeświadczenia, ale to zwyczajnie nie jest prawda. I tak sobie myślę, że tak jak ja różne głupoty słyszałem o sakramencie święceń, do którego należę, to pewnie jest tak, że i ty słyszałeś różne głupoty o małżeństwie. Czy to ze strony księży, czy to może ze strony innych ludzi niewyświęconych. Gdybyś miał pomyśleć sobie o takiej pierwszej, najważniejszej, największej głupocie, którą słyszałeś, to co to by było?
Ale mógłbym nawiązać do tego, co ty powiedziałeś, bo w tym właśnie jest też głupota zawarta w małżeństwie, że księża są święci i że to najważniejsze i pierwsze powołanie to jest do kapłaństwa, do życia kontemplacyjnego, zakonnego, a małżeństwo to jest to gorsze powołanie. <laughs> To jest to gorsze powołanie, jak już nie możesz wytrzymać już samotnie, tak, to żeby nie było tej pożądliwości, to weź tam żonę i tam się po prostu z nią męcz, nie?
Realizuj, tak, no właśnie.
Tak, i to jest takie troszkę, no i w tym momencie trochę robimy z tego małżeństwa takiego, no takie coś dziwnego, tak? No jak mogę się w tym gorszym powołaniu? Natomiast jest to powołanie do świętości.
Mhm.
Jest to powołanie do świętości. No i to jest jakby clue małżeństwa, to jest ten clue tej głupoty. Myślę, że ona się wzięła ze średniowiecza, nie? Gdzie my ciągle trwamy w tym średniowiecznym małżeństwie. No i stąd potem całe moralne nauczanie, jak ludzie mówimy o małżeństwie, to myślę, że dzisiaj Kościół nie ma trochę pomysłu, jak o tym małżeństwie mówić. Przede wszystkim pytanie jest takie, które rodzi się we mnie od zawsze. Co to znaczy, że małżeństwo jest sakramentem?
Mhm.
Właściwie teologowie do dzisiaj się o to spierają. <laughs> Co to jest ten sakrament w małżeństwie? No i myślę, że my zawierając sakrament małżeństwa, często się zastanawiamy, nie zastanawiamy nad tym, tak? Jaka łaska niewidzialna się za tym kryje?
Mhm.
Tym bardziej, że my dzisiaj widzimy małżeństwa, które żyją w Kościele i poza Kościołem, te tak zwane sakramentalne i niesakramentalne. Widzimy małżeństwa, no, które, możemy powiedzieć tak, no, mam wiele takich małżeństw niesakramentalnych w cudzysłowie, tak, czy cywilnych, które dla mnie są przykładem małżeństwa.
Mhm.
A znam takie małżeństwa, które są w kościele i po prostu to jest pies z kotem, nie?
Tak.
I teraz pytanie, no i gdzie ta łaska?
Mhm. Czyli innymi słowy, żebyśmy doszli do tego, czym jest to małżeństwo, żebyśmy zobaczyli, że to jest droga do świętości.
Droga do świętości, tak.
Nie?
Droga do świętości.
A jest jeszcze coś innego takiego, co słyszałeś o małżeństwie, co po prostu ci się włos zjeżył na głowie?
<laughs> Włos zjeżył na głowie. Mam takie wrażenie, że znaczy, małżeństwo traktowane właśnie jako maszynka do robienia dzieci.
A.
To jest taki temat w kościele podstawowy. No, jak nie wiemy już, o czym mówić o małżeństwie, to dzieci, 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 tak?
Mhm.
Sama seksualność małżeństwa skupiona na tym, żeby mieć dzieci, no, wszystkie akty seksualne, czy każde zbliżenie właściwie to z taką myślą, żeby mieć dzieci i teraz no to jest jakby takie przykre, nie? No bo ile można mieć tych dzieci?
Tak.
Ile można mieć? Czy jak są okresy niepłodne, to mnie wolno współżyć na przykład, bo to nie, bo wiadomo, że wykraczam przeciwko temu czemuś, tak? I takie sprowadzenie małżeństwa do takiej sfery powoduje dużo lęków, jakieś niezgody, co mi ksiądz będzie mówił, co mam robić, tak? Ksiądz mi zagląda do sypialni, tak? Pamiętam, że jak byłem jakby jako jeszcze młody chłopak we Francji na stażu i tam rozmawiałem z takim polskim księdzem, to było tam około 2000 roku, który mówi tak, dzisiaj już nikt u nas nie pyta się ludzi o ich życie moralne, bo mi powiedzą w konfesjonale, to nie księdza sprawa.
Mhm.
To nie księdza sprawa. I my to trochę do tego samego dążymy. Że gdy skupiamy się na tej moralności, na takich przykazaniach, tych takich, które, a trochę to jest związane z tym, że dzisiaj już troszkę więcej wiemy też psychologicznie, naukowo o małżeństwie, o naszym sposobie bycia, czy o naszych potrzebach, czy o nawet naszym funkcjonowaniu organizmu. I jak pominiemy tą sferę wiedzy naukowej, tak, a włożymy tylko moralność, nakazy i zakazy, no to żyjemy według prawa, tak? Życie według prawa jest strasznie trudne, a może nawet niemożliwe.
Mhm.
Nie po to Chrystus umarł na krzyżu, żebyśmy my teraz skupiali się na prawie.
Mhm. Myślę sobie, że nie, tak jakby, ja bym to powiedział, żyjemy według prawa pisanego z małej litery, a nie z wielkiej litery, bo myślę sobie, że to jest jednak duża różnica.
No jest, no bo no to, co mówi święty Paweł, nie? Że jak nawrócisz się, zmienisz swoje życie, to ci prawo już nie będzie potrzebne, bo będziesz żył moralnie, będziesz żył dobrze.
Mhm.
I to jakby trochę jak zaniedbujemy tą sferę swojego ducha, a skupiamy się tylko na przestrzeganiu prawa, czy na jakimś wypełnieniu jakichś tam przykazań, no to to się nie uda. To się nie uda, bo zawsze będzie w nas bunt.
Tak.
Dlaczego ja mam to robić? Po co?
Myślę sobie, to jest trochę tak, jak misjonarze jeździli na nowe ziemię, żeby tam głosić Pana Jezusa. No to od czego się zaczyna? No zaczyna się od tego, żeby ogłosić to, że człowiek jest zbawiony, że przyszedł Bóg, że go zbawił, że go uratował. Kwestie moralne też będą, ale pewnie za jakiś czas. Nie? To nie jest pierwsza rzecz, o której się mówi. Dlaczego? No bo moralność jest to odpowiedzialność za dobro. Nie? Ja muszę dobro poznać, muszę się z nim zaprzyjaźnić, abym potem mógł za nie dopiero wziąć odpowiedzialność.
Oczywiście.
Czyli to jest dokładnie to, o czym powiedziałeś. Najpierw znaleźć tę łaskę małżeństwa, zaprzyjaźnić się z nią, pozwolić, żeby ona mnie jakoś nas wypełniła, czy w małżeństwie, a potem za nią wziąć odpowiedzialność przez praktykę, nie? Przez swoje życie, zarówno te, no po prostu życie moralne.
Myślę, że tak robił Pan Jezus na świecie chodził, nie? Że On, nie wiem, mieliśmy za tą Ewangelię powołanie Lewiego, tak? Celnika. No i co zrobił po powołaniu Lewiego Pan Jezus? No, my to byśmy zaraz człowieka do kościoła ciągnęli do spowiedzi.
Mhm.
On poszedł na ucztę z celnikami, grzesznikami, nie?
Tak.
Bycie z człowiekiem w takiej rzeczywistości, jaki on jest, akceptowanie go tam, nie? Pokazanie, że zależy mi na tobie. A później dopiero to pokazuje, że otwiera człowieka. No ten człowiek, ten ktoś się mną interesuje, ten ktoś, temu komuś nam nie zależy.
Mhm.
To ciebie otwiera na dalszą, na współpracę. I dzisiaj tak podobnie jest w Kościele. Jeżeli przyjdzie małżeństwo z problemem i pierwsze to zostanie to ocena, no to po prostu no to więcej nie przyjdą, tak?
Tak.
A my często dzisiaj patrzymy przez pryzmat naszej doskonałości, tak? Tych, że należy powiedzieć mu prawdę, jak on żyje, tak? I w tej prawdzie prawda go wyzwoli. Albo go zabije.
Właśnie mam wrażenie, że dużo częściej jest to próba rozstrzelania człowieka prawdą, niżeli podania mu jej jak chusteczkę, no bo prawdę trzeba podać tak, żeby człowiek chciał ją wziąć. Powiedz, ja rozumiem, że na tej sesji, która będzie w Łodzi, która jest pod hasłem bliskość, te tematy jakoś tam będą poruszane, bo chyba zaczynamy w ogóle od biskupa Rysia i od tego właśnie znaczenia sakramentu.
Tak. I to właśnie jest pytanie, jakie zadałem biskupowi Rysiowi. Właśnie co się kryje pod sakramentem, jaka łaska niewidzialna kryje się w znaku małżeństwa, żeby to nam powiedział, tak? Jak to dzisiaj na to Kościół patrzy. Ale myślę, że ono jest trochę szersze, bo to nie jest sesja tylko dla małżeństw.
Tak.
I nie tylko dla małżeństw sakramentalnych, tak? To jest sesja o bliskości, w której odkrywamy też ten sakrament, ale bliskość dotyczy wszystkich. Tych, co czasami jest tak, że ktoś jeszcze nie jest w związku małżeńskim, ale myśli o małżeństwie.
I teraz niech przyjdzie, tak? Niech posłucha, niech zobaczy. To czasami brakuje takich świadectw, na przykład dzisiaj takich młodych ludzi spotykam, którzy mówią, ja nie mam żadnego przykładu małżeństwa.
Mhm.
Moi rodzice się rozstali, tak? I ja nie mam na czym budować. I to jest też przestrzeń, żeby zbudować w sobie jakieś poczucie bezpieczeństwa, czy że może mi się udać, tak? Że moje małżeństwo na czymś oparte się nie rozpadnie. To jest przestrzeń dla niesakramentalnych małżeństw, które dzisiaj trochę się śmiejemy, tam nie śmiejemy, to nie jest, to jest przykra prawda, że czasami czują się takimi pod chórem stojącymi, nie? Bo właśnie są osądzeni, czują się jako ci gorsi, ale łaska w nich nie działa Pana Boga?
Mhm. Mhm.
Nie działa w nich łaska? Też działa, tak? I chcemy to pokazać, że no i masz jakąś sytuację życiową, która czasami jest trudna do rozwiązania, ale to nie znaczy, że jesteś wyłączony, że jesteś poza. Czasami jak, nie wiem, rozdaję komunię świętą i przychodzi to małżeństwo niesakramentalne po błogosławieństwo, to ja mam sobie taką radość po prostu, że mogę im pobłogosławić, że Bóg w tym jest, że po prostu aż mi się serce wyrywa, nie? Że widzę, że Bóg jest wszędzie blisko tam, czasami, gdzie czujemy się gorsi, odrzuceni. Także łaska towarzyszy wszystkim.
No tak, szczególnie to zaznaczymy naszym słuchaczom i widzom, że błogosławisz, bo jesteś diakonem. Niedawno wyświęconym, więc <laughs> tym bardziej.
Tak, jestem przy okazji diakonem na gwarancji jeszcze.
<laughs> Czyli zapraszamy w połowie maja do Łodzi. Zapisy na stronie centrum mocniwduchu.pl. Widzimy się i do zobaczenia.
Do zobaczenia.